Witam wszystkich, z tej strony Tomix. To jest kolejny odcinek z MTA, z serwera Play Your Life. W dzisiejszym odcinku przejedziemy się trochę po wszystkich miastach. No i ogólnie powiem wam, co będzie w następnych odcinkach. Więc tak, teraz najpierw pojedziemy sobie do mecha, bo jak widać odebrałem Sabrę z przechowalni gangowe rozwalone całe. Niestety są niektórzy tacy. Oj, zapraszam do gangu Famous. Wstęp 850 euro. Dużo aut, nawet baza jest tutaj w Las Venturas na The Strip. No, Buffalo, Premiery, Tampa, Manana, Nebula, Vincent, Bonoklocek. Następna Manana, Perek, Premier, Blista, no Waye, Way, Quad, no i Sabre itp. Jeszcze. To teraz lecimy do mecha. Nie ma głosu, ponieważ Fraps mi nie chce nagrywać, nie wiem dlaczego. Jak patrzyłem różne poradniki na YouTube, to były wszystkie, nie było takiej opcji, jak jest u mnie. Jeśli ktoś wie, jak to zrobić, to piszcie w komentarzach. Mam Frapsa 3.5.9. No. To teraz lecimy do mecha. Mam nadzieję, że jakiś będzie. Jest. Mam binda ustawionego. No i oto. Ciekawe, ile będzie chciał. Dam mu najwyżej, co najwyżej 96, ale weźmie chyba troszkę dużo więcej. 140. No trudno, trzeba zapłacić, bo pewnie 40 doli.
To lecimy teraz do Fort Carson. Co będzie w następnych odcinkach? Już od następnego odcinka będę grał z graczem, z moim kolegą, ale wy też możecie grać ze mną i nagrywać, jeśli chcecie. To piszcie swoje niki w komentarzach, to ja tam do was napiszę, albo się umówimy. Jest nabór teraz do Sapta. Napisałem podanie, ale tu już chyba jest moje trzecie lub czwarte podanie, nie wiem. Mam nadzieję, że się dostanę, ale trochę w to wątpię. Ale jakbym się dostał, to by było dużo odcinków właśnie ze służby. No ale trudno, nie? Nie można mieć wszystkiego. To lecimy teraz do urzędu. W poszukiwaniu jakiejś tymczasowej pracy. Jeszcze zatankujemy po drodze. Parkowanie na zakazie. Mandacik byłby. No i pięknie, i mamy pracę w Fort Carson. Mechanik. Miałem już go, ale miałem problem z internetem chyba z 2 dni. No i nie mogłem. No to lecimy teraz. Może po pracy. Chyba że tam będzie. Już jest mech, widzę. Jak będzie 3 mechów albo 2, to polecimy gdzie indziej. Bo na razie nie ma sensu pracować na tyle ludzi. Nie, nie ma sensu. Adix. Stanął na środku. No to lecimy teraz do San Fierro. Też postaram się nagrać z Xardes.
Ale wątpię, czy mi się uda, ale jakbym się dostał do szeregów Sapta, to było bardzo mi łatwo. Odcinek byłby chyba praktycznie co 2 dni jeden. Bo tak to nie mam co nagrywać. Jedynie to eventy będę teraz robił. To lecimy do przodu. No i fajnie, uszkodziłem sobie auto. Trudno, pojedziemy do mecha. Chociaż nie, światło to nie trzeba naprawić, bo ono jest... Włoży się do przecha auto, to ono się samo naprawi. Idziemy do urzędu, może będzie jakiś fajniejszy mech. Teraz nie wiem, jakbym miał wybór Straż Miejską czy mech. Ale raczej bym chyba wziął Straż Miejską w San Fierro. Jakby było w San Fierro, to bym wziął. To lecimy nadal. Teraz do urzędu. Potem w sumie można, jak nie będzie duży, a nie jeździ jakiś holownik. Mógłbym sobie na holu trochę pojeździć, bo lubię reputację zbijać. Tylko teraz jeszcze odłożę tu sabrę do przechowalni, żeby mi się światło naprawiło. Chyba tam ktoś słyszy? Tak, słyszy. Też tak myślę. Ten jak tam się znalazł. A nie. To jeszcze do tego mecha. A tu pewnie mecha nie ma jak zwykle. Nie ma tu mecha. Auta na środku. Nie, pusto. To lecimy do urzędu.
PSP, nikogo nie ma. Chociaż nie, był ktoś, tak mi się wydawało. To lecimy teraz do urzędu. Może coś będzie wolne. Ciekawe. No, medyk, ta praca to nie jest zła, miałem chyba ją kilka razy, ale nie przypada mi do gustu. Trzeba biegać z tym sprayem, kończy się szybko też. A na evencie można by trochę pozarabiać. To teraz do LS. Przypominam wam, że jak ktoś chce ze mną zagrać, to piszcie do mnie na przykład na grze. Może będę akurat wtedy. Nick to Tomix D, jeszcze gwiazdka, ale to wystarczy wpisać Tomix D. Nie trzeba gwiazdki. W sumie na hol... Nie. Bo zobaczymy, pojedziemy na tą pracę na holownika. Tam nikogo nie widziałem właśnie, a było ostatnio, przed chwilą znaczy.
To zobaczymy, jak będzie, to sobie pojedziemy. Ale nie ma chyba. Niepotrzebnie tutaj straciłem jedynie czas. Mogłem jechać od razu, ale pojedziemy może na tą pracę trochę. To lecimy trochę popracować. Chociaż coś nie będzie dużo aut, coś mi się tak zdaje. Nawet jeszcze mam bindy. Tak. No mam bindy. To lecimy. Nikogo nie ma, to można chwilę popracować.
Coś mi się zdaje, że za dużo ludzi nie będzie. Nie, pojadę jedynie. Wezmę innego skina, jak się da. Bo to mi się nie podoba. O, ten jest w porządku nawet. Nie ma w sumie sensu tutaj stać, jeśli nikt nie będzie jeździł. Gracze są, ale nie jadą do mecha. Nie no, nie będziemy tutaj stać tak bez sensu. Jedziemy do LS. W sumie ja sobie jeszcze naprawię to sabrę. Tak szybko. Się. A, nie jestem. Światło bardzo drogie. Światło nie naprawiam. A, włączymy sobie ten czat. Może ktoś będzie mecha potrzebował.
Czekam na AFX-a. W sumie już będę jechał na bazę i tam zakończymy dzisiejsze nasze spotkanie, gdyż trudno pod prąd przejadę. Może nikt nie zauważy. O nie, drzwi już chodziłem jeszcze. O nie. No nic, tu już będziemy, zakończymy to spotkanie, bo już odcinek nam wyszedł. To do następnego razu. Komentujcie, subskrybujcie i oceniajcie. Piszcie w komentarzach, kto chce zagrać. No i trzymajcie się, cześć.